Cześć. W jednym z poprzednich filmów udowodniłem, że nie istnieje coś takiego jak największa liczba pierwsza. Ale od 12 października 2024 roku mamy nową, największą znaną liczbę pierwszą. Została odkryta dzięki projektowi Great Internet Mersenne Prime Search, co z angielskiego znaczy Wielkie Internetowe Poszukiwanie Liczb Pierwszych Mersena. Są to takie liczby pierwsze, które są w postaci 2 do potęgi p minus 1, gdzie p też jest liczbą pierwszą. Jest to projekt, w którym wolontariusze udostępniają moc obliczeniową swoich komputerów za pomocą ogólnie dostępnego oprogramowania. Szczęśliwcem, na którego maszynie została odkryta ta nowa liczba, jest Luke Durant, a sama liczba jest równa 2 do potęgi 136 279 841 minus 1 i ma 41 042 i 320 cyfr. I nie będę Was zanudzał pokazywaniem wszystkich z nich. Zrobił to Matt Parker i link do jego filmu zostawię Wam w opisie. Tak samo jak link do wspomnianego projektu. Do sprawdzenia pierwszości liczb w tym projekcie wykorzystuje się kilka algorytmów. Ja wykorzystam tę okazję, aby opowiedzieć Wam o jednym z nich, a dokładnie o teście pierwszości Fermata. Pierwszą rzeczą, którą trzeba powiedzieć, jest fakt, że istnieją zarówno testy deterministyczne, czyli takie, które po prostu stwierdzają, czy liczba jest pierwsza czy złożona, oraz probabilistyczne, które dają odpowiedź złożona albo prawdopodobnie pierwsza. Test pierwszości Fermata jest testem probabilistycznym. I zapewne zastanawiacie się, dlaczego po prostu nie korzystać z testów deterministycznych. Cóż, o ile sam test daje gwarancję, tak nadal mogą pojawić się błędy obliczeniowe w komputerze, zwłaszcza przy dużych liczbach. Natomiast jeśli chodzi o sam test, to najpierw potrzebujemy małego twierdzenia Fermata. Głosi ono, że jeżeli p jest liczbą pierwszą, to dla dowolnej liczby całkowitej a, liczba a do potęgi p minus a jest podzielna przez p. Albo inaczej, jeśli p jest liczbą pierwszą, natomiast a jest taką liczbą całkowitą, że a i p są względnie pierwsze, to a do potęgi p minus 1 minus 1 jest podzielne przez p. Czyli a do potęgi p minus 1 minus 1 jest równe 0 modulo p. No co to znaczy? To taki wyszukany sposób powiedzenia, że resztą z dzielenia tej liczby przez p jest 0. A skoro to już jest jasne, to myślę, że bez problemu zgodzicie się ze mną, że po dodaniu 1 z obu stron równości dostaniemy, że a do potęgi p minus 1 jest równe 1 modulo p, czyli resztą z dzielenia a do potęgi p minus 1 przez p jest 1.
Skoro mamy już twierdzenie, to pozostaje przejść do testu. Bierzemy tą ostatnią równość, kilka losowych a, które spełniają warunek względnej pierwszości z p, podstawiamy i sprawdzamy, czy ta równość jest spełniona. Jeżeli nie jest dla któregokolwiek a, to mamy pewność, że p jest liczbą złożoną, a liczbę a nazwiemy świadkiem złożoności p. Gdzie problem i skąd określenie testu probabilistycznym? W małym twierdzeniu Fermata mamy implikację, a nie równoważność, co znaczy, że o ile niespełnienie równości w jakimkolwiek przypadku gwarantuje nam złożoność liczby p, tak spełnienie jej dla każdego a wcale nie gwarantuje nam pierwszości p. I takie właśnie liczby złożone, które spełniają tezę małego twierdzenia Fermata, nazywamy liczbami Carmichaela. Najmniejszą taką liczbą jest 561, ale sprawdzenie tego faktu pozostawiam już Wam. I to tyle na dzisiaj. Chciałbym Wam życzyć wszystkiego najlepszego i przede wszystkim zdrowia w nowym 2025 roku. I nie, 2025 nie jest liczbą Carmichaela, ale ma inną ciekawą właściwość. Jeżeli zsumujesz liczby naturalne od 1 do 9 i podniesiesz tą sumę do kwadratu, to otrzymasz 2025. Co więcej, jeżeli każdą z tych liczb podniesiesz najpierw do trzeciej potęgi i to zsumujesz, to też dostaniesz 2025. Jeżeli spodobał Ci się film, to rozważ zostawienie łapki w górę i suba, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz. Do następnego, cześć!